No siemaneczko widzowie, z tej strony SKJM Gaming, a to pierwszy odcinek z gry Mad Fut Draft. Jest to gra związana z piłką nożną, z Fifą. Polega ona na tym, że można robić swoje drafty, można otwierać paczki, ma się swoje karty. Tutaj ja akurat nie mam żadnej karty, bo gram w tą grę na innym koncie. Tutaj można budować swoje składy. Dzisiaj zagram sobie jednego drafta i pootwieramy kilka paczek. Przygotowałem na dzisiejszy odcinek i je wszystkie pootwieramy. Mam też 1 330 000 monet, więc sobie pootwieramy paczki, ale na początku przejdę do draftu. Zrestartuję sobie tutaj. Tutaj jakaś reklama jeszcze. No to sekundę, muszę to pominąć. Już pomijam. W takich grach jest to gra na telefon też. Chciałbym zaznaczyć. Właśnie w takich grach na telefon no jest dużo reklam. Chyba pójdziemy w ligę Premier League, więc wezmę Mane. Kolejnym zawodnikiem jest, wiem, że jest Benzema, ale wezmę Vardy'ego pod Mane. Kolejnym wyborem jest Salah. Teraz wezmę tego Højbjerga. Dobra, kolejny Ederson, Bruno Fernandes. Tutaj nie mam nikogo no, z Premier League, ale wziąłem byle kogo. Tutaj mamy Carlesa Puyola, biorę ikonę Prime. Tutaj Diego Carlos, gram nim w zwykłej Fifie. Naprawdę bardzo dobrze mi się gra tym brazylijskim obrońcą. No chyba tak można to powiedzieć. Tutaj bierzemy Pope'a, bo robię pod Premier League. Tutaj mogę Skorupskiego, Polaka, Rodaka wziąć. Kolejnym to ten Mandy niech będzie. Kyle Walker czy Van Bissaka? Kyle Walker. Myślę, że za Diego Carlosa. I mam 100 zgrania tego Lazzari. Weźmiemy sobie Tete, Richarlison. Mam napastnika, więc wezmę na ławkę rezerwową tego Hiszpana z Villarrealu. Nie wiem, jak to się czyta. Czy z Villarrealu. No.
No, tak. Dobra, tutaj jest Ramos Toty, ale on mi się kompletnie nie przyda, więc chyba wezmę Garetha Bale'a. Ło, ja nie mogę, ale wybory. Ikona Ronaldo, też zwykły Ronaldo w informie, jeszcze Szewczenko, z Ronaldo Prime. Oczywiście biorę jednego z najlepszych piłkarzy na świecie w ogóle. Kolejny będzie Abraham. Tutaj już bez różnicy. O, Lewandowski wezmę. Na ławeczkę pójdzie. James Milner. I ostatnim wyborem na ten draft będzie odchodzący z Bayernu piłkarz Dawid Alaba. Poukładam sobie tą ławeczkę trochę i będę mógł zagrać już ten pierwszy mecz. Oczywiście przesymulować, bo nie jest to FIFA, że mogę sobie tutaj po prostu zagrać tymi wszystkimi piłkarzami. Po prostu, no, zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać, tylko szukam, żeby ta ocena się zwiększyła ogólna. Tutaj jakiegoś, o, Milnera damy sobie za no, tego Lazari. I pyk. Nie, ocena się nie zwiększa, dobra. Tak wygląda ten draft. Oj, ja nie mogę, nie mam lewego obrońcy, zapomniałem totalnie o tym. Ale jest to niesamowity draft, ponieważ mam tego, no, najlepszego napastnika moim zdaniem na świecie. No i gramy mecz z RB Lipskiem. Tak to wszystko wygląda, to cała symulacja meczu. Atak. Chyba Salahem będę tam, tak, dobra. Tutaj właśnie są takie, nie wiem jak to powiedzieć. O, tutaj na przykład wybrałem sobie tutaj lewy środek, no, na bramce. Dlatego tam napastnik, no, skrzydłowy strzelił. I teraz drugiego gola dla nas w siódmej minucie, tak, strzelił Ronaldo Nazario. Tutaj prowadzimy piłkę po skrzydle i ją tracimy. Atak. Kto to jest? To jest Olmo. Nie, to jest Nkunku. No to są takie zgadywanki też. Czy stracimy piłkę, czy nie. Dobra, dobiega 40 minuta tego spotkania. Wypadałoby zrobić jakieś zmiany. James Milner wchodzi za Højbjerga. I chyba tyle. O ja, teraz strzelili nam gola. 2-1 mamy, obym tego nie przegrał. Wpuszczę jeszcze Alabę. Dobra. Atak. Puyol. Co ma najwięcej? To chyba pas. Nie, chyba. No, dobra. Puyol traci piłkę. No dobra. Lecimy sobie tutaj. Mukiele schodzi za Upamecano.
Teraz prowadziłem piłkę do bramki i James Milner traci piłkę pod polem karnym. Mam jeszcze jedną zmianę. A, już koniec meczu, dobrze. No to wygrałem. Strzelcami bramki jest Salah, Ronaldo i Adams. No dobra, dostałem tutaj jakieś paczki, ale one raczej nie są no, wyśmienite, więc przechodzimy do tych lepszych paczek. Na początku może zacznijmy sobie od tej Special Pick czy Pack? Tak, pack. I tutaj mamy Hectora. Tutaj, o, jeszcze Trent Alexander-Arnold w paczce. Może teraz otworzymy te Rainbow plus pack. Tutaj wypada specjalna karta i będzie to Semedo. No, dobrze, dobrze ta karta wygląda. Teraz jeszcze raz te Rainbow plus pack. O, jakaś walkout jakiś specjalny. Tots? Tak, Tots. Ale to jest to nominacja. Francja. Digne, Digne, tak to jest Digne. 98, 90 oceny ogólnej. No, jak na takiego zawodnika, no, całkiem dobrze. Jeszcze otworzymy sobie ten special pack, może coś będzie. Jest jakaś specjalna karta, walkout jakiś. To jest zwykła karta, no Mane, Mane czy Koulibaly? Koulibaly. To jest też świetna karta. Bardzo spoko to wygląda. No dobra, to może te Improver Dead Pick. Nie wiem, jak to się czyta. Uuu, chyba najwyżej oceniony, tak, najwyżej oceniony jest Paulo Dybala, dlatego weźmiemy tego argentyńskiego piłkarza. Special Pack Inform Orban. Dobra. O, jeszcze Griezmann w paczce razem z Albą, czyli dwa walkouty w jednej paczce. No i teraz otworzymy sobie paczki, wydając pieniądze. Może Icon Pick na początek. Kogo by tu wziąć? Deco, Larsson czy Butragueño. Weźmiemy sobie Hiszpana. Może jeszcze teraz Super Pick. Ederson, Chiellini. Tutaj jeszcze Fabinho, taki ciekawy. Weźmiemy sobie brazylijskiego bramkarza. No i co? Jeszcze random pick, bo ostatnio trafiłem bardzo dobrą kartę stąd. O, Pavard, no całkiem też dobrze. Może ktoś jeszcze w środku. Daniel Podence. No, tak. Otworzymy sobie jeszcze FUT Champions Pick.
No dobra, no to Navas. Oczywiście ten prawy obrońca. Może Tot w pik i to będzie chyba na tyle. Erling Haaland i Oscar. Wziąłem Oscara, ale Haaland ma wyższą ocenę ogólną, więc weźmiemy tego piłkarza. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeszcze pokażę Wam moje najlepsze trafy z tego odcinka. Są tu tylko trafy w tym odcinku, bo jak mówiłem na początku, to jest inne konto. Więc tutaj najwyżej oceny to Digne, Ederson, Dybala, Koulibaly, Griezmann, Butragueño, Alexander Arnold, no i tak dalej. Tutaj tak to wygląda wszystko. No i co, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i koniecznie napiszcie w komentarzach, czy podobają Wam się gry na telefon, takie mobilne gry, czy będziecie chcieli dalej takie na kanale. Ja będę się żegnał. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.